Budżet obywatelski, zwany inaczej, inaczej partycypacyjnym, to część budżetu miasta, o przeznaczeniu którego decydują bezpośrednio mieszkańcy. Blisko czterdzieści projektów trafia do realizacji każdego roku. Budżet obywatelski to piętnaście milionów złotych przeznaczane na zadania zarówno o charakterze takim miękkim, czyli finansowane są z tego projekty sportowe czy kulturalne dla mieszkańców, ale także projekty infrastrukturalne, takie jak budowa dróg, chodników czy boisk sportowych.
Jesteśmy na Rusałce w centrum Lublina, w terenie, który jest od bardzo, bardzo wielu lat terenem zielonym, dostępnym dla mieszkańców. W tej chwili powstaje tutaj skatepark, który wywalczyli mieszkańcy w ramach budżetu obywatelskiego. I jest to jeden z najciekawszych projektów, jakie przez ostatnie lata w budżecie obywatelskim się pojawił. Jeden z takich projektów innowacyjnych, odpowiadających na potrzeby bardzo dużej społeczności Lublina, poruszających się na desce, na B M X-ie czy na rolkach. Projekt skateparku w ramach budżetu obywatelskiego to nie było tylko napisanie i złożenie tego projektu do Urzędu Miasta, a następnie głosowanie. To był też wielomiesięczny proces konsultacji z mieszkańcami, ze wszystkimi osobami, które będą korzystały z tego obiektu, który powstaje za moimi plecami. Projekt, który został przygotowany, odpowiada na większość potrzeb, e, środowiska, które chce z niego korzystać. Liczymy na to, że na tym skateparku, e, będą nie tylko imprezy publiczne, ale to będzie także miejsce, które na co dzień będzie żyło aktywnością, nie ma co ukrywać, głównie młodych osób z Lublina.
Powstający skatepark dla Lublina będzie oświetlony. Sprawi to, że wszyscy mieszkańcy zarówno w dzień, jak i w godzinach wieczornym będą mogli z niego korzystać. Obok skateparku powstanie boisko do streetballu, czyli ulicznej koszykówki.
Prace w tym terenie przy budowie skateparku będą trwały całe wakacje. Liczymy na to, że jesienią spotkamy się tutaj wspólnie w gronie osób, które ten projekt przygotowały, które pracowały nad jego promocją oraz, y, po prostu na niego zagłosowały. Mamy nadzieję, że jesienią wspólnie z autorami tego projektu będziemy mogli go otworzyć i zorganizować pierwszą publiczną, dużą imprezę, która przyciągnie bardzo dużo osób.